Siema, z tej strony Barxxx. Mam dla Was dwie wiadomości dobre. Pierwsze, francuskie wyzwanie od dwudziestego pierwszego lutego do drugiego marca, do dziewiątej. Od dziewiątej do dziewiątej. Ale najważniejsza wiadomość, nowy balans nie wchodzi, nie panikujcie. Dopiero będzie kolejna wiadomość za kilka miesięcy, bo tak to wypada piaskownica. Nie panikować, póki co nic nie wchodzi i czekają na opinie w ankietach, więc napiszcie, co o tych zmianach sądzicie dokładnie, to może się wycofają z tego, co tu jest napisane. Możecie przeczytać, ale tak naprawdę to nie ma sensu póki co. Oni czekają na naszą opinię. I to jest piaskownica. Powtarzam. Piaskownica różni się tym, że słuchają tam gracze. I to jest najważniejsze. Teraz do francuskiego Medo Lighta. Ogólnie wygląda tak. I faktycznie jest to light w sumie. Z tym, że niestety nie dostanie fajnego kamuflaża. Nie będzie miał podczas jazdy tego samego. Patrz, porównamy go z kilkoma pojazdami, z L C kiem, z Lancerem C, moim ulubieńcem i Skodą. No i tak. Jeżeli chodzi o jakiś tam czas przeładowania, dwa pociski, dwie sekundy ładuje. Dwie sekundy pomiędzy pociskami. Czyli spoko. Bardzo przyjemne. Czyli szybko będziemy mogli wsadzić te dwie bułki i zwiać. Prędkość obrotu działa jest dość szybka. Opuszczanie niestety minus sześć, no to tu jest duża wada tego pojazdu. Czas celowania trzy przecinek trzydzieści sześć. No to będzie i celność zero przecinek cztery. Nawet L C ma lepszą. Tylko tak się tylko upewnię, żeby nie było... Nie, dobra. Myślałem, że załoga po prostu jest lepsza. No zero przecinek cztery, no to ten pojazd jest stworzony do bliskiej walki. D P M nie ma najgorszy. Nie wiem, skąd ta się opinia wzięła, że ma bardzo słaby D P M na minutę. No i wytrzymałości tysiąc dwieście pięćdziesiąt, czyli mało. Pancerz nie, nie rozwala. Moc na tonę, maskowanie. Tu mamy aż dziewiętnaście, czyli bardzo blisko naszego L C K, czyli bardzo dobry będzie to pojazd. No i zasięg wykrywania trzysta dziewięćdziesiąt. Jak go będę miał, no to na pewno co będzie warto mu wsadzić, to naprowadzanie, które troszeczkę poprawi jego czas. Na pewno jeszcze bym mu wsadził a, wentylację.
I optykę, bo niech spotuje więcej. No i te jego parametry nie są najgorsze. Wiadomo, że będę woził na tym pojeździe rację, czyli już poprawi mu się D P M. Bractwo również poprawia i czas celowania schodzi do dwa przecinek osiem. No i mamy bardzo porządne statystyki. W sumie nawet nie będzie chyba trzeba optyki mu montować, jak tak patrzę. Można zwiat mu, ale lepiej będzie optykę zamontować. No i widzicie, wcale jego statystyki nie będą takie tragiczne przy lekkim go poprawieniu, a maskowanie sprawi, że ten pojazd będzie cięższy do wykrycia. No, maskowanie będzie miało sens na nim zrobienie. No i to będzie bardzo w porządku pojazd. Tylko lekko trzeba go poprawić. Teraz chodźmy do wymagań. To jest najważniejsze. Wcale taki zły nie będzie, jak się o nim mówi. Więc tak, pierwszy etap. dwa tysiące i dwa tysiące osiemset uszkodzeń, no to proste. Nagroda adekwatna do tego. pięć tysięcy, no wiadomo, dziesiąte miejsce od szóstego do dziesiątego. Bo na piątym tierze jest Churchill, który by naprawdę tę misję robił. Ja pamiętam, że na bazowe kiedyś Churchillu to tysiak się robiło. osiem tysięcy bazowego, czyli trzeba po prostu dwie bitwy wygrać albo dwie bardzo dobre bitwy zagrać. No i tu mamy lekkie rezerwy, dyrektywy. Tu mamy sto tysięcy, czyli coś bardziej interesującego, osiem tysięcy. Oczywiście chyba bazowe. Tak, bazowe oczywiście, jak inaczej. Zadanie cztery tysiące trzysta uszkodzeń. No Super Conquerora wezmę, to pewnie bez problemu to zrobię. Następne. Czwarty etap. Ukończ pięć razy bitwę jako najlepszy gracz w swojej drużynie. No, to jest czasami różnie to bywa. Pod względem doświadczenia. Ale mamy tu jeden dzień premium. Stabilizator, który w sumie możemy do niego zamontować. Jako kolejna opcja. Zdobyłem w sumie siedemnaście tysięcy punktów. A ja w sumie nie... Teraz mi się kapło, że nie powiedziałem, że będzie miał bardzo dobry... Nie pokazałem wam jeszcze bardzo dużej zalety tego pojazdu. Popatrzcie, moc na tonę. dwadzieścia pięć będzie miał. No, Lancer ma lepszą przelicznik, no ale to będzie dosyć lekki pojazd. Nie będzie mógł ruszać sześćdziesiąt dwa na godzinę. Więc będziemy pewnie okrążać nim.
No, szykuje się ciekawa premka, na pewno niezła. O tak to powiem. No i niepotrzebnie wyskoczyłem. Dobra. Teraz przejdźmy na piąty poziom. Tu mamy siedem, po cztery tysiące trzysta uszkodzeń siedem razy. No parę bitew trzeba będzie zagrać. Też nie jest to jakoś niesamowita wyczyn na dziesiątkach. Dziewiątki niestety nie odpadają. Zdobądź w sumie dwadzieścia osiem tysięcy expa. No tu już się zaczyna charówka. Chyba tu było wcześniej dwadzieścia pięć. Na nagrody dwadzieścia tysięcy, no to spoko nawet. Szósty. trzydzieści tysięcy. No, nagrody są w porządku. Zdobądź w sumie trzydzieści tysięcy punktów, to jest typowe. No i osiem, czyli trzeba będzie trochę się potrudzić, bo osiem tysięcy pięćset punktów, no to osiemset pięćdziesiąt punktów, co ja gadam. osiemset łatwo zrobić, no ale te osiemset pięćdziesiąt to trzeba trochę porobić fragów, czy coś. Kolejny dzień premium mamy w siódmym etapie. Ukończ dziesięć jako najlepszy gracz w obu drużynach. No to to są typowo już dość trudne. Chociaż teraz jest dużo łatwiej. cztery i pół uszkodzeń w dziesięciu bitwach też jest spoko. Tu mamy zarabianie. czterdzieści tysięcy, tu było trzydzieści pięć, czterdzieści, a tu będzie pięćdziesiąt, prawda? No oczywiście. Czyli tu mamy jako najlepszy gracz ze względu na zdobyte doświadczenie. Tu uszkodzenia, no to proste. Jako najlepszy ze względu na uszkodzenia, no to trzydzieści pięć. Taka, mi-, powiedzmy, to jest misja, której po prostu nie opyla się robić. I na pewno na, aż tyle czasu nie będę miał. Ja już wam pokazałem, że ten pojazd jest wart. Nie jest to najtrudniejszy etap. Pojazd jest ciekawy. Z tymi parametrami, co ja wam pokazałem. Nie warto go skreślać. Myślę, że będzie ciekawy. Dobra, napiszcie wasze zdanie odnośnie tego pojazdu, co sądzicie. No, myślę, że to będzie bardzo taki zabawka po prostu. Ale zarabiać jestem ciekawy jak, bo dwie pestki bardzo szybko wyprujemy, szybciej niż celujemy. Hmm. Teraz tak myślę, że to jest troszeczkę, to trzeba będzie podjeżdżać po prostu, bo co innego zrobić. A, W G proponuje taki zestaw do niego. W sumie też nie jest głupi. Nawet chyba lepszy, bo ten styl gry to jednak trzeba będzie podjeżdżać. Celowanie nam wiele nie da. Dobra, to było na tyle. Trzymajcie się, cześć.